Cześć, mamy tu naszkicować funkcję f, a najpierw wyznaczyć jej dziedzinę. No to zaczynamy od dziedziny. Tu widzimy, że mamy dzielenie przez zero, to jest nasze zagrożenie, czyli na pewno x nie może być równe zero, czyli x należy do rzeczywistych i mamy wykluczone zero. A nic więcej tutaj się złego nie dzieje. W związku z tym, aby narysować, no to musimy przekształcić sobie ten wzór. Mamy dzielenie przez ułamek, czyli to będzie minus dwa przez x podzielone przez jeden przez x, czyli razy x przez jeden, czyli razy x. I w związku z tym x nam się skrócą i wychodzi nam funkcja stała minus dwa to jest jej wartość. Możemy sobie narysować, tylko uwaga, zaznaczamy sobie, że dla x równego zero nie ma wartości, czyli tutaj mamy puste kółko, czy pusty okrąg po prostu. I tak wygląda wykres funkcji. W przykładzie B mamy dzielenie przez x minus jeden, czyli to znaczy, że x minus jeden musi być różne od zera, czyli możemy sobie zapisać dziedzina funkcji x należy do rzeczywistych bez jedynki, bo oczywiście dla jedynki to będzie zero. Teraz przekształcamy sobie tę funkcję sześć x minus jeden, podzielić przez ułamek to pomnożyć przez jego odwrotność, czyli x minus jeden przez trzy. No, x minus jeden nam się skraca, szóstka i trójka też nam się skraca i tu mamy jeden, a tu dwa, czyli wynik nasz dwa. I znowu mamy funkcję stałą na wysokości dwa. A możemy sobie narysować linię, tak, a, i musimy wykluczyć x równy jeden, czyli dla jedynki, o, tutaj niefortunnie mamy puste kółko. Tak, tutaj jest dwa, a tu mamy puste kółko, a, bo ten punkt nie należy do dziedziny. I teraz patrzymy sobie na, na następny przykład. I zobaczcie, ja sobie to rozpiszę, żebyście widzieli, co się dzieje. Mamy tutaj podzielić przez ułamek, czyli pomnożyć przez jego odwrotność, czyli x przez x minus dwa. A teraz ustalmy sobie dziedzinę. Dziedzina funkcji x należy to tak. Po pierwsze oczywiście rzeczywistych i bez. A tu było dzielenie przez x, czyli zero nam wypada, ale teraz po odwróceniu tego ułamka mamy znowu, mamy teraz x minus dwa jeszcze w mianowniku, prawda? Czyli dwójeczka też nam odpada. Zawsze w przydzieleniu do, do, mamy um, do rozpatrzenia to, to i to i to. Wszystkie te elementy nie mogą być równe zero. No i teraz możemy sobie wyłączyć przed nawias tutaj trójkę, tu x od razu skracam. Tutaj mam trójkę przed nawiasem, x minus dwa i na dole x minus dwa i znowu funkcja stała. Funkcja równa się trzy. I zaznaczamy dla trójki, tak, mamy linię.
Prostą, stałą. I musimy wykluczyć sobie x równy zero i x równy dwa też wykluczamy. No to następne. Tutaj będziemy musieli oznaczyć oczywiście dziedzinę. X należy do rzeczywistych bez. I teraz mamy dzielenie przez x plus dwa, co oznacza, że musimy wyłączyć sobie minus dwa z dziedziny, bo dla minus dwójki to będzie równe zero. I robimy cztery x przez x plus dwa i mnożymy przez odwrotność, czyli razy x plus dwa przez dwa. Skracamy x plus dwa, czwórkę z dwójką też skracamy, wychodzi je, nasza wzór funkcji dwa x wychodzi. <coughs> I musimy sobie narysować. Możemy tutaj wziąć sobie przykładowy punkt, to będzie jeden, dwa i oczywiście jak jest dwa x, no to przechodzi przez początek układów współrzędnych. Narysujemy linię i zaraz będziemy sobie wykluczać punkt, który nie należy do dziedziny. Jakoś to wyszło. I musimy minus dwójkę wykluczyć, prawda? Czyli tutaj mamy x równy minus dwa, czyli tutaj mm, dla minus dwójki mamy e, bo, brak e, wykresu, prawda? Bo tu nie będzie wartości funkcji. Dobra, to teraz następne. Mm, tutaj mamy tak, dziedzina funkcji. Teraz widzimy, że mamy tutaj dzielenie przez x minus jeden w liczniku i przez x, czyli musimy sobie wykluczyć dwa przypadki. X należy do rzeczywistych bez oczywiście zera i bez jedynki. No i teraz przekształcamy. Czyli mamy, możemy sobie wyłączyć x przed nawias tutaj, będzie x minus jeden, z tego x kwadrat minus x, dzielone przez x minus jeden i pomnożone przez odwrotność tego jeden przez x, czyli razy x. X minus jeden, x minus jeden nam się skraca, więc wzór naszej funkcji to jest x kwadrat. No to rysujemy parabolę, powiedzmy z grubsza, prawda? Mniej więcej. I teraz musimy sobie wykluczyć dla x równego zero, czyli wierzchołek nie należy, i dla x równego jeden. I teraz następny przykładzik. Teraz mamy dzielenie przez x i dzielenie przez x kwadrat, czyli zero musimy sobie wykluczyć z dziedziny. No to przekształcamy. Wyciągnę sobie od razu dwójkę przed nawias. Nie wiem, czy to coś da, ale okaże się. A tu jest przez x i pomnożone przez odwrotność, czyli przez x kwadrat przez dwa. No i teraz tak, dwójka nam się skraca, x kwadrat z x nam się skraca, czyli nasz wzór funkcji to jest x razy x minus cztery. No i jak widzicie, mamy tutaj do naszkicowania parabolę, która ma miejsca zerowe w zerze.
Ale to miejsce będzie w ogóle wykluczone z dziedziny, więc możemy sobie narysować pustą kropkę. I drugie miejsce zerowe jest w czwórce. Widzimy, że x wierzchołka będzie po środku między miejscami zerowymi, prawda, czyli na dwójce, dla x równego dwa. Policzmy jego wartość funkcji od dwójki. Policzmy f od dwa równa się cztery odjąć cztery razy dwa, czyli wychodzi minus cztery. No to widzimy, że ten wierzchołek będzie na, w punkcie dwa minus cztery. Możemy naszkicować parabolę. O. I tak to wygląda.